Witam, mówi dwadzieścia osiem procent. Patrzcie na mojego normalnie tutaj kiełbaska.
Masło.
Ta najlepsze masło dwadzieścia osiem procent. A ty jesteś kaskiem. This life because don't. Co, nie zginąłeś? Dobra.
Ja.
Co mówisz ja? Ja.
Nie wiem.
Ja też.
No właśnie. No i to go zabijasz bez mojego pozwolenia. Pozwolił ci? Zbugowało mnie, zbugowało mnie.
No i dobra.
Nie, no jeszcze zginiesz, to jest idę. Nie, ty się skryłeś za rampą w kidosie. Ej, halo, halo, stream odpalony.
No.
Dobrze. Cześć.
Cześć.
Sobie też zostawię. Uuu, box jaka pasza. Tego się nie spodziewałeś. Mamy masło ekstra.
No.
Czemu ty się leczysz jakimiś nieskończonymi rzeczami?
Bo lubię.
A wiesz, co ja lubię? Czy jesteś jakimś kidem, lotosiem? Nie mogę ci powiedzieć, mam sto pięćdziesiąt. Tyle.
Ja nie mam pula.
Patrz, masz pana gościu.
Kiedy?
Teraz, w tej chwili, prawda? Koleżanko, znaczy kolego.
No, tak.
Znaczy kolego, przepraszam.
Się pomyli.
Dobra, głuchojcu się. Głuchoniemy. Ja na czterdziestu dziewięciu tapecie porobię.
Chciałaby.
Ale ja jestem chłopak, wiesz?
Nie wiem.
Roz, rozróżniasz płcie, czy nie?
No, co?
No bo nie widać tego po tobie.
No.
No i Essa, masło Essa, polecam, zapraszam, link w opisie. No i pyk, trypel, pierwszy raz.
Dobra, jestem w końcu.
No i dobrze ci. No i widzisz,
No, no palajcie do tego.
Essa, jestem szybszy.
Na razie to nie oglądam.
No to powiedz, jak to się wejdzie.
Mhm.
A ma ktoś jeszcze stąd, stąd jakiś kanał?
No.
Tak, ja.
No ja. I co?
To weźcie mi no.
Ja jestem ten od Friza.
A ile... A ile macie subskrypcji?
No mówię, osiem milionów.
A ja mam dziesięć.
A, dobra.
No dziesięć to nawet i ja nie mam, więc może.
Miałam czternaście. Nagrywamy live coś.
No ty jesteś Julietą. Ja rozumiem, że Julietta się w tobie kocha. I ogólnie.
Co ty gadasz? Ale...
No. No ale wiesz, nie musisz tak podrywać od razu.
Zaraz się życie. Kowal, weź daj mi koronę.
Nie dawaj, Kowal.
A ci ja go nie wywalę, ale daj koro- koronę po prostu.
Dobra.
On mnie wywali, on mnie wywali, ja ci mówię, ty się...
Nie, jedynie usunę ze znanych. O, dziękuję.
Nie! Nie! Jak mi a, nie, nie dawaj, on mnie wywali, a ja kolega jest.
Nikt mi dał.
A!
A nie wywalę go nie coś. A! Tom! Jaki laser dostałem.
Chodź tu.
Idę się rapować.
No jesteś jakimś super.
S, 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 S.
Ile macie killi? Ile macie?
E, ja mam sześćset pięćdziesiąt cztery.
pięć miliardów.
Dobra, pięć miliardów, tam to Jacob nie robił osiem sekund.
Nie, no dobra, już
Dwa.
Pajki laser.
dziesięć minut nie nagrałem.
Nikt się tego nie spodziewał.
O, jedna osoba ogląda coś. Ale...
O, siema, siema, gościu, jesteś na streamie. Wbijaj do
Siema.
Coś czuję, że to nie było.
masło. Wbijaj. Nie, nie wkurzajcie mnie lepiej, bo ja tu chcę swój kanał zapromować, znaczy kanał kolegi.
Mm.
Bo widzisz, bo on wybiera się wkurzajcie.
Którą widzicie?
Pyk. Pyk. czterdzieści kili.
No, pięćdziesiąt dwa.
No, bo dłużej grasz.
Może...
No Julietta, a nie, to nie Julietta, tylko Kowal.
Idziesz na klipa. Idziesz na klipa.
Kowalski.
Idziesz na klipa.
Ej, Kowalski.
Mówisz coś.
Nie mogę zobaczyć, kto to ogląda.
Kowalski.
Ja oglądałem.
Tak, tak
Kowalski, a cię tam,
Ale jak coś,
myślałem.
a cię szereg,
to nie gram Papa, bo gram ze starym duo.
Aha.
Eee.
a szeregowy to cię, szeregowy, znaczy Kowalski, szeregowy cię nie woła.
Nie, nie, nie. Jeszcze nie. A co, to
Ej, Kowala, grasz Hype Papa?
No, gram, gram. Oczywiście.
Ja.
Ja też gram. Ja też chcę grać.
Ale jest duo. Nie widzę.
No ale czemu nie chcesz ze mną grać? Tak, jest problem.
No bo nie.
Ale ty się nie odzywaj, bo już zbyt wiele powiedziałeś na swój temat, wiesz?
No wiem.
No właśnie.
Ale chcę się wypowiedzieć.
Ale jak chcesz się wypowiedzieć, to powiedz, panie Dziubasku, chcę się wypowiedzieć. Jak ktoś skaże, to się wypowiedzieć. Tak jak w szkole. Jak chodzisz do szkoły, czy nie?
No, jeszcze chodzę.
A jeszcze, ty nie chodziłeś. Czyli nie będziesz chodził.
<laughs> Nie, no chodzę, chodzę, chodzę. Nie, nie, nie.
Ale no scope.
Nie, nie, brak, brak sumienia.
Ba, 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 bananki, nie gram chłopie na pananki, bra, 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 bananki, wolę grę niż koleżanki, ba, ba. A, dobra. Gościu, ty tak szukaj kogoś fajnego. Najlepiej to szlacheckich ludzi.
Daj publikę.
No jeszcze kilo.
A, zero osób.
Plus jeden, daj publika. Bo ty jest, jesz orzechy na śniadanie, tak?
Lubicie pierogi?
Ej, a może weźcie na swoim kanale, napiszcie tam o live albo coś.
Tak.
Ja ci na, ja na prywatnym ci napiszę.
Lubię pierogi, lubię pierogi, lubię pierogi, lubię pierogi.
Albo Kowal, weź na swoim kanale tam napisz, yy,
Kanał. To poczekaj, jak
A
że wejdź,
się nazywałeś?
jestem z
wejdźcie na kanał yy, Alex szesnaście
A...
ruskie pierogi kropka p l.
Fortnite, takie coś.
Ruskie pierogi kropka p l.
<laughs>
Au.
Uuu, ale Julietta dostał.
To para po
O, no.
A nie, tu jest Julietta.
pierwsze.
E,
Ajajaj, Julietta. Julietta, nieładnie.
A ja kur... Nie trafiłem.
Ajajaj, Julietta.
Ale mi przeszkadzają te komentarze.
O, o, Julietta.
No bo ci...
O, o, Julietta.
Że na antenie ja mam o połowę ekran mniejszy. Bo mam takie, takie na antenie, że mi pokazuje jakby, że kom komentarze
Ja też. A wiesz, co ja mam na antenie? No.
powieszonego starego?
Wiesz? Nie.
No a co?
No i tyś...
No nie, właśnie wi widzę ją w, w pokoju jest, więc no nie wiem.
No, widzę. Ja też nie wiem.
To może jakąś inną.
mm,
No jest za triple kill.
trzy lata cię wyszukuję i nie mogę cię znaleźć.
No bo widzisz, jego kanał jest jakiś pewnie prywatny.
Nie, nie mam prywatnego.
No.
No nie, prywatny to... Albo nie wiesz.
No ja ci napiszę.
Wiesz albo nie wiesz, to już od ciebie zależy.
No nie jest. Bo...
Julietta, dobrze?
Ale teraz do kogo gadać?
No nie wiem, no kurde, nie rozróżniam Julietty od tego drugiego.
Czekajcie, nie zabijajcie.
Ja mniejszy ekran, kurna.
Ja.
O! Widzę już.
O!
Antenę muszę zrobić.
Co widzisz?
Dobra, napisałem na czacie.
A co ty na...
Dajcie suba, lajka i już, dobra.
Napisz.
Wszystko zrobione.
A no?
Pierwszy triple edit w moim życiu, zjadł ci babcię.
To już witam.
Zrobiłeś pierwszego cukiernika?
No spa!
To.
Nie. Sama się zbadaj, a ty w kiblu się spowiadaj, znaczy co?
Ej, y, Paweł, a na, może na swoim kanale po prostu tam...
Mój, mój tato zjada pierogi.
Y, już musiał nagrać w sumie krótki filmik, tam powiedzieć, żeby do mnie wbijali po prostu.
No
No nie.
Ale ja, ja już napisałem.
plus jeden.
Ale ty na moim czacie ci chodzi?
No, na twoim czacie, nie na moim czacie.
Ale po co tu napisałeś, jak i tak to nic nie da? Myślę, myślałem, że na swoim kanale.
Ej, czemu mnie na czacie obrażacie? Co?
Bo tak.
Macie mnie tu.
Ej, to się zbugowało. Ej, podaj nam ten kanał.
No nie!
Alex szesnaście Fortnite. Ale E X szesnaście.
Jak?
Alex, Bocik, e, mama.
<laughs>
Bye bye.
No gościu, czekaj.
Mać
No mów ten, ten, mów.
Alex przez X.
Czekaj.
i ej,
Bo się ładuje.
O.
szesnaście razy, szesnaście razy, pamiętam.
O, dobra.
Mam silnik.
Alex, no Alex.
E, szesnaście.
Spacją czy nie?
E, one moment. Tak.
Nie, bez spacji ja mam u siebie.
Alex. E, spa Fortnite.
szesnaście.
Spa, spacja Fortnite.
A, czyli Alex szesnaście.
Ale robię klipa. Ale robię klipa. Wow.
Ja mam e, chyba w lobby takie zdjęcie.
O!
O!
O wow.
Ono masz gra z kolegami i widzami.
No. Ej, a widać ekran?
Nie, nie widać.
Nie widać?
No nie widać.
Kurde. Bo to pierdol przez neta chyba.
Nie widać.
Czekaj, muszę... Weź Paweł, się nie zabija, bo ja ciebie sobie zrobię. A, bo ja trzymam sobie to.
Kilo, kilo.
Dobra, to proszę. Eee... Tu mam dźwięk o zaawansowane, czyli eee... Kurde, no co jest? No właśnie szukam, gdzie to jest. Chwila. Eee... No to właśnie szukam. A tu nic nie ma. Kurde, no. To na chwilę zatrzymam transmisję.